Zacznijmy może od tego, że bardzo ważną rzeczą jest czipowanie zwierząt. Dlaczego?
I nie tylko czipowanie, chodzi o oznakowanie. I najlepszym, najlepszą metodą oznakowania zwierząt jest czipowanie. Zakłada się mikrochip, to robią lecznice weterynaryjne, można się wpisać do baz danych. No niestety w Polsce jest kilka baz danych i nie ma współpracy między nimi. Czytniki do tych mikrochipów posiadają lekarze weterynarii, posiada Straż Miejska, posiadają schroniska. Jest to bardzo trwały i pewny sposób oznakowania. Mikrochipy u nas w Polsce zakłada się z lewej strony szyi, u psów, kotów, fretek, innych zwierząt też można. Są też inne metody znakowania. Nie każdy przy sobie nosi czytnik do mikrochipów, więc bardzo dobrze jest, żeby zwierzę miało jakiś czytelny adres czy telefon na obróżce. Najlepsze są adresówki. Dobrze, żeby to było widoczne. Ja pokażę później na piesku, jak to wygląda, żeby z daleka było widać, że zwierzę jest oznakowane. Bardzo często też, jeśli jest założony mikrochip, jest odpowiednia zawieszka, która o tym informuje, że pies jest zaczipowany. I w ad-, na adresówce, bardzo to można kupić w sklepach, w lecznicach, w adresówce trzeba zabezpieczyć przed wilgocią taką informację, i zawrzeć najpotrzebniejsze informacje, czyli numer telefonu, adres. Ja na przykład zamieściłam informację nie gryzę, że jeśli ktoś by znalazł tego psa, może spokojnie się nim zaopiekować, że wie, że go nie ugryzie. Jeśli pies jest chory, też dobrze napisać na przykład jestem chory na cukrzycę, żeby w miarę szybko udzielono mu pomocy. Inny typ oznakowania można nawet napisać długopisem czy jakimś markerem na obróżce. Są też tatuaże. No z tatuażami już gorzej, bo też w zależności od tego, kto to robi, to są różne bazy danych, czasem trudno dos-, dotrzeć do tego. Związek Kynologiczny w Polsce udziela takich informacji. W Polsce tatuaże się robi w lewym uchu albo w lewej pachwinie. I przez Związek Kynologiczny w Polsce można dotrzeć do hodowcy bądź właściciela.
A proszę powiedzieć, dlaczego właśnie tak ważne jest to czipowanie zwierząt?
I w, zwłaszcza teraz w okresie letnim, kiedy wyjeżdżamy, zwierzę może się zgubić. Może gdzieś zniknąć. Czasem jest to no, choćby wypadek drogowy, że pies wyskoczy z samochodu i, i pogna przez siebie przerażony. Czy powiedzmy zwierzęta, które się obawiają wystrzału, gdzieś zostaną narażone na, na jakiś głośny huk, uciekają i potem w nieznanym otoczeniu gubią się. I to samo koty. Koty lubią chodzić samotnie, gdzieś wychodzą. I z kotami jest największy problem, bo Rzadko kiedy noszą obróżki, rzadko są czipowane i później w tej chwili mamy taki problem, no jest znaleziony kotek i chory poważnie i nie możemy dotrzeć do właściciela.
A nieco mniejsze zwierzęta, na przykład chomiki, świnki morskie, króliki.
No z nimi to już jest, rzadko kto, kto wypuszcza je luzem, chociaż na ogół są to celowe. Ludzie po prostu wyjeżdżają na wakacje i porzucają zwierzę gdzieś w parku, na trawniku. No to się niestety zdarza. No czasem przez nieuwagę też taki zwierzak gdzieś zginie i, i trzeba go szukać. Można czipować te zwierzęta, z tym, że no jest też problem, bo bazy danych są stworzone dla psów, kotów, fretek.